Dzisiaj na festynie rodzinnym na zakończenie lata prezentujemy resuscytację krążeniowo-oddechową. Dla uczestników przygotowaliśmy certyfikaty, prawda, oraz niespodzianki w postaci kuponów na nasze kursy WOPR sternika motorowodnego i ratownika młodszego WOPR.
Udrażniasz drogi oddechowe. Jedną rękę na części kostnej czoła, drugą na części kostnej żuchwy i udrażniasz drogi oddechowe. Raz, dwa i a. Dobra, i teraz dwa oddechy. Ale wyszło wszystko nosem. Bulgotał nosem. Nazywam się Sebastian Gumowski, jestem ratownikiem medycznym. Dzisiaj na festynie przedstawialiśmy pierwszą pomoc w schemacie BLS, czyli podstawowe czynności ratujące życie. I było bardzo dużo chętnych, także uważam, że w pierwszej pomocy należy tą dziedzinę rozwijać, tak? Bo coraz więcej ludzi potrzebuje tej pomocy, także osoby powinny się uczyć udzielania pierwszej pomocy.
Od czego zacząć pierwszą pomoc i jak to przebiega?
Od czego zacząć pierwszą pomoc? Należy przede wszystkim upewnić się, czyli dbać o własne bezpieczeństwo, czy nam się nic nie stanie. Jeżeli wszystko będzie dobrze, tak, możemy zacząć od pomocy poszkodowanemu, tak? Czyli sprawdzić przytomność poszkodowanego. Jeżeli osoba jest przytomna, czyli tej osoby nie udzielamy tej osoby pomocy, zawiadamiamy odpowiednie służby, czyli w tym wypadku karetkę pogotowia. Jeżeli osoba nie ma oddechu, tak, czyli musimy udzielić pierwszą pomoc, czyli najważniejsze jest uciskanie klatki piersiowej i wykonanie oddechu. Jeżeli boimy się wykonać oddechy, możemy uciskać tylko klatkę piersiową i to jest 100 uciśnięć na